Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj chciałem pokazać Wam rośliny, które wcześniej przesadzałem, ale też chcę pokazać Wam trzy rodzaje hydroponiki, które stosuję. I to nie jest jeszcze wszystko. <laughs> Przedstawiam Wam księżniczki. Dwie księżniczki, które wpadły do hydroponiki jakiś tydzień czy 2 tygodnie temu. Rosną bardzo dobrze. Ta puszczała liść w czasie przesadzania, więc liść jest trochę zdefasonowany, niestety. A ta puszcza liść aktualnie, jak widać, jest. Kapią mi wodą, ponieważ ta hydroponika polega na tym, że jest tacka i w tej tacy po prostu jest wlana woda. Dokładnie to przelewam od góry rośliny, które wylatuje ta woda i zostawiam ją po prostu tak odsłoniętą. W filodendronach uważam, że jest to dobry pomysł, ponieważ filodendrony lubią wilgoć w powietrzu, więc ta woda jeszcze paruje. Dodatkowo to mam dość prosty sposób, <laughs> widzę, ile tej wody jest, czy trzeba dolać, czy nie. Nie przeszkadza mi w niczym to. I minus jest taki, że po pierwsze ta woda się kurzy, więc taki kożuch na niej powstaje taki sam jak w stojącej wodzie po prostu. Zawsze powstaje taki kożuch. To jest jeden minus, drugi minus, no to jest sama estetyka. Różnie można do tego podejść, czy jest ładnie, czy nie jest ładnie. W każdym razie taki sposób jest też dopuszczalny i to działa. I to naprawdę działa. No i teraz już rośliny, które przesadzałem z Wami, czyli są filmy na ten temat. Są to dwie alokazje, w dalszym ciągu niestabilne. I to jest drugi sposób hydroponiki, czyli jest to doniczka produkcyjna w naczyniu. Jak widzicie, po wyjęciu widać, jaki jest poziom wody, więc w ten sposób po prostu sprawdzam, czy jest wystarczająca ilość pożywki. <laughs> Wiaderko pomalowałem złotą farbą, mam taką osłonkę, bo nie miałem żadnej dopasowanej do tej doniczki. Działa. I wygląda całkiem nieźle. I ten sposób, tak samo tutaj jest. Dokładnie ten sam sposób. Tutaj woda jest dotąd. I też osłonka. Musi być to osłonka, która ma jakąś warstwę zabezpieczającą, żeby ta wilgoć nie wchodziła w tą osłonkę, żeby nie wychodziła nam na zewnątrz, bo tam woda cały czas stoi. Ta hydroponika jest też fajna, dopuszczalna i bardzo tania, no bo doniczki produkcyjne są za grosze, a No, działa. Jeśli chodzi o te alokazje, kupiłem z przeceny, jak pamiętacie, i jest tak, że no nie ma strat. Liście, które były żółte, odpadły po przesadzeniu w alokazjach, zawsze tak jest. Martwi mnie trochę, że jeszcze żaden liść nie idzie nowy, ale też nie jest to dla mnie jakieś wielkie utrapienie. Nie traci liści, więc jest całkiem nieźle. Ten liść to jest liść, który szedł. Całkiem nieźle wyszedł. Także idzie w dobrą stronę. Jest tu jeszcze keramzyt. Teraz już przy większych roślinach staram się keramzytu nie stosować, tylko stosuję to, co w księżniczkach jest, czyli tutaj jest akurat lawa wulkaniczna i zeolit. Można zrobić samemu coś a la lechuza, czyli jeszcze to powinien być pumeks. Najwięcej pumeksu powinno być, 3 porcje pumeksu, 2 lawy wulkanicznej i 1 zeolitu. Taką mieszankę stosowałem też i też mi się bardzo dobrze sprawdza. Nie miałem pumeksu, więc jest bez pumeksu. Ale tak naprawdę co nie zrobicie, to i tak będzie dobrze, aby to nie były jakieś kamyki bardzo gładkie, tylko właśnie takie porowate. Ostatnią rośliną, którą chcę dzisiaj pokazać i ostatnim sposobem hydroponiki, który najczęściej stosuję, jest to strelicja, którą też przesadzałem z Wami. I tak, jest nowy liść, ta już bardzo ładnie tu rośnie, nowy liść, tutaj drugi liść wychodzi już, także jedna i druga sadzonka ładnie puściły. W ten sposób jest, coś ta alokazja tutaj mi przeszkadza. Ten sposób jest najlepszy pod względem obsługi, ponieważ tutaj nie trzeba myśleć, ile wody jest, czy kożuch powstał, czy nie, tak jak u księżniczek, czy tutaj trzeba doniczkę wyjąć, żeby sprawdzić, jaki jest poziom wody. Tutaj nic nie trzeba robić, ponieważ jest pływak, ma ustawienia optymalne, czyli między jedną kreską tutaj, tą dolną, a to jest optimum i tutaj jak lejemy, w zasadzie nic się nie ma prawa stać. Jest też maksimum, czyli jak nalejemy do maksimum, roślinie nie powinno się nic stać, ale już powyżej maksimum nie powinniśmy nigdy lać wody. Strelicje lubią ogólnie hydroponikę, bo wiem, o, nie wyjmowałem wcześniej, ale zobaczcie, korzonki, jeden, drugi, tak, także tutaj też powychodziły. Także strelicje fajnie rosną w hydroponice, nie ma z nimi problemu. Jak macie, to przesadzajcie, tylko tutaj jest zastosowany keramzyt bardzo drobny, to jest ta frakcja najmniejsza i To naprawdę lubię. Tu jest ta frakcja duża i przez to też, gdyby była ta mała, one by lepiej stały te alokazje, a w tej chwili się trochę bujają, ale chcę, żeby przynajmniej puściły jakieś nowe liście i wtedy je przesadzę pewnie do ciężkiego podłoża jakiegoś. Więc to jest trzeci rodzaj hydroponiki i tutaj jest specjalna doniczka i akurat tu jest dedykowana też osłonka, korona. Jedno i drugie można kupić na hydroponika.pl. Polecam. Mają komplety takie jak trzeba. Nie tylko oni zresztą, bo są różne sklepy, nawet tańsze od hydroponiki. Ale akurat to łatwo zapamiętać, że rzeczy do hydroponiki, hydroponika.pl. I no tak naprawdę to ten odcinek już na tyle. Pokazałem właśnie nowe rośliny, które przesadzałem, że dobrze się mają i nic im nie dolega, także możecie próbować te metody. Działają, tak? I korzenie nie były obrane z ziemi do cna. Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Pa.